Bohater tygodnia, jagody goji. Coraz bardziej popularne jagody goji stosowane są w medycynie chińskiej od ponad dwa tysiące lat. Te niepozornie wyglądające, pomarszczone, czerwone owoce cenione są nie tylko za swój smak, ale przede wszystkim za właściwości prozdrowotne. Jagody goji dobrze wpływają na wzrok, kondycję serca i pamięć. Mają także zdolność hamowania procesów starzenia. Unikalne wśród owoców. W opinii ekspertów do spraw żywienia owoce goji zostały uznane za jeden z najbardziej odżywczych produktów spożywczych, wykazujący korzystny wpływ na cały organizm człowieka. Oprócz zawartości wszystkich aminokwasów egzogennych, jagody goji charakteryzują się najwyższym stężeniem białka wśród owoców jedenaście przecinek cztery grama przez sto gramów. Cenione są również ze względu na swoje antyoksydacyjne właściwości. Jagody goji zawierają średnio dwa do czterech razy więcej antyoksydantów niż czarna jagoda. Dlaczego warto jeść jagody goji? Naładowane witaminą C, błonnikiem, karotenoidami i wieloma wartościowymi minerałami, jagody goji są prawdziwą bombą odżywczą. Ten niepozorny superowoc zawiera naturalne substancje o udowodnionym działaniu przeciwzapalnym, antybakteryjnym oraz przeciwgrzybiczym. Najważniejszymi składnikami czynnymi owoców goji są aminokwasy. Owoce goji zawierają wszystkie osiem niezbędnych aminokwasów egzogennych. Błonnik pokarmowy, który wspomaga proces trawienia i zapewnia uczucie sytości na długi czas. Karotenoidy, wśród których można wyróżnić beta-karoten, zeaksantynę i luteinę. Beta-karoten jako prekursor witaminy A wykazuje silne działanie antyoksydacyjne. Z kolei zeaksantyna i luteina są substancjami korzystnie wpływającymi na narząd wzroku. Jak wykazują badania, zeaksantyna, również będąca przeciwutleniaczem, może zmniejszyć prawdopodobieństwo wystąpienia zaćmy i zwyrodnienia plamki żółtej oku. Składniki mineralne. Jagody goji zawierają trzy razy więcej żelaza niż szpinak. Oprócz tego charakteryzują się wysoką zawartością cynku, wapnia, selenu, miedzi oraz magnezu. Flawonoidy, których głównym przedstawicielem jest beta-sitosterol. Składnik ten wykazuje silne działanie przeciwzapalne, obniża także poziom złego cholesterolu L D L. Przeciwutleniacze chronią komórki organizmu przed szkodliwym działaniem wolnych rodników. Dzięki zdolności do budowy i regeneracji komórek opóźniają także procesy starzenia. Z czym łączyć owoce goji? Jagody goji charakteryzują się łagodnym, słodko-kwaśnym smakiem. Dostępne są najczęściej w postaci suszonej, podobnej kształtem i fakturą do rodzynek. Te niepozorne superowoce znalazły zastosowanie przede wszystkim jako dodatek do płatków śniadaniowych, zdrowych koktajli, a także słodyczy. Owoce goji doskonale sprawdzają również się jako dodatek do herbaty. Wystarczy zalać garść jagód gorącym naparem herbacianym i odstawić na pięć do dziesięciu minut. Po tym czasie można wypić herbatę wraz z pulchnymi i soczystymi owocami, które są bogate w antyoksydanty, witaminy i niezbędne do prawidłowego funkcjonowania składniki mineralne.